とうですりうめいあらすあしれど。ひらるだしらわざちょがみもらがもいすけしだわたいぎえみ。てれるとり見るとしゅもめるば。まくすざきおらいおいろんげん。すえいらてきみのためいするのら。
Nareszcie możemy zapolować na nowego stwora, Chameleos. Zobaczymy, czy my będziemy na niego polować, czy on na nas. Nie jest najładniejszy, znaczy w sensie, że jest potwornym potworem, bo niektóre są dostojne, nie wiem, jakieś takie ładne. A ten, hmm, no cóż, zobaczmy, co też dla nas przygotował. Będzie się pojawiać i znikać. Zobaczymy, czy jak zniknie, to nadal będzie otrzymywać obrażenia. Bo to w zasadzie jest tylko kamuflaż
Lerda Lagas.
przed wzrokiem, a nie... No ale
Lagush Tamina.
jeśli uderzę w niego, to powinny obrażenia wejść. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Tu gdzieś, o właśnie, chodzi. Ale coś tak go zrywa. Tak jakoś chodzi bardzo śmiesznie. Chociaż w sumie kameleony chyba tak chodzą po drzewach, ale tutaj to troszeczkę zrobili takie... Hmm. Cześć. He, ja mam znaczniki, chłopie. A jak coś do niego przyczepię, to widzę, gdzie jest.
A, dobrze. Oj, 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 ależ straszna trucizna. To coś czuję, że to może być przyczyna. Super. Bardzo się przydaje. Przyczepianie do niego czegokolwiek jest piękną sprawą. Okej. To na którego mogę wskoczyć? Na Ratianę, dobrze. Ej, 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 ej. Ojejku, jejku. No co jest? O, pojeździmy teraz na Chameleosie. Ja. Jest długi, to powinno się go łatwo... O, super. Dziękujemy. Ej, panie. Ej, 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 ej. Nie wziąłem tego pod uwagę, że będzie chciał do mnie... Dobrze. O, ten ogonek jest bardzo... Poszedł sobie. Dobrze. Pierwsze podejście nie było złe. Tu jeszcze tu coś gdzieś było? Nie, nie. Dobrze, gdzież on jest? Aha, tutaj. Trzeba się przygotować. No dobra. Gdzieś tu przede mną jest. Dobrze, jest w trybie widzialnym. Trzeba do niego coś przylepić. I podejrzewam, że zostawienie tego... <laughs> Ten krok jego jest wspaniały.
O, jaki skoczny. Yy. Mam nadzieję, że nie ma, tak jak Mizutsune, dookoła. Hop. Haha, możesz sobie być niewidzialny. To nie wiem, co jest. Jakaś... Tu jesteś. O, jednak ta niewidzialność jest taka dosyć uciążliwa. Coś mu przylepimy. O, tym ogonem też macha. Ojej, i to jakieś te kamienie wydobywa przy okazji. Tu jesteś. Naprawdę te miny mi się przydają. Nie tyle do zadawania mu obrażeń, co jako znacznik. O, ho, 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 ho. Nie będziemy ryzykować. Ejop. Ale tak strasznie ciężko skacze. Dobra. Zaznaczony. O, tu jakaś widzę obszarówka. Co on to robi? Jakoś wolę tego nie sprawdzać. O, proszę, języczek też ma. Heh. No, jest nieco kłopotliwy stwór.
Dobra. Stwierdził, ale tu nas mro... Aha, bo to jest starszy smok. Tak? To ma taką mgiełkę. Dobrze, krew się przydaje. Nie ma tu już nic więcej? Nie. Aha, czyli ta jego mgiełka jest tylko na aktualnej, na bieżącej yy, sekcji, na bieżącym obszarze. Oho, znowu. Ten ogon mi się fajnie podoba, bo w niego super wchodzi. O, tutaj ten oddech z pyska też widać. O jacie, jaka fontanna. No nie, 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 dziękujemy bardzo za pokaz. No. I zniknął. Trzeba go oznaczyć. Dobra. O, dzień dobry. To na którego wsiadamy? O, na tego? To ja wolę od razu na tego, bo trochę obrażeń pozadajemy. Ej, i atak! Oj, zablokowaliśmy się. Dobrze, dobrze. Tylko muszę się przenieść, bo nie chcę być pomiędzy Anajatem a... Dobra.
Ach, no teraz mam pewien problem. No właśnie. Ponieważ Anayat jest bardzo urażony, że go wykorzystałem i porzuciłem. Dobra. No nie, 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 nie chcę się z tobą już bawić. Dobra. Ale dziękuję za pomoc. Dobrze.
セラテス。
Idzie za nami? Chyba nie. Nie chcę mu się spinać po tej górce. O, naboje. Coś on... To jakaś para wodna, czy co? No, to było blisko. Ej, ej, ej. <laughs> I znowu. Ej.
Oho, znowu będzie obszarówka.
Nimefa mifini.
Tada. No dobra.
La. Aj.
Pani Kameleosowej się na pewno podoba. I miodek, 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 miodek. Dobrze. I fajerwerki. Ciekawe co jeszcze.
Klam utera.
Jakie nagrody mamy? No całkiem sporo. Najbardziej się cieszę z tej krwi starszego smoka, bo ona jednak jest później potrzebna. Mamy ten level czy nie? No dobrze.